S K Info.
Wyremontowany w ubiegłym roku Czeladzki Park Grabek doczeka się kolejnych atrakcji. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, będzie można z nich korzystać jeszcze w tym roku.
W tej chwili remontowany jest amfiteatr, który, który tu przez kilkadziesiąt lat działał i wymagał kapitalnego remontu i prace w tej chwili są już daleko posunięte. Mamy zamiar najbliższe Dni Czeladzi, tegoroczne Dni Czeladzi, które odbędą się pod koniec czerwca, już realizować na odnowionym amfiteatrze, a tutaj w sąsiedztwie powstanie tężnia solankowa, solanka z Zabłocia. Jedną tężnię już mamy w innej części miasta, która bardzo się sprawdziła. No i postanowiliśmy w Parku Grabek, który jest takim centralnym parkiem naszego miasta, taką tężnię tutaj również zbudować. No i tutaj nieopodal stanie i mam nadzieję będzie cieszyła się bardzo dużym powodzeniem.
Kolejną atrakcją, która się w Parku Grabek pojawi, będzie skatepark.
Troszeczkę w innym miejscu parku. W tej chwili mamy taki zdewastowany skatepark, który powstał na początku lat dwutysięcznych, wymaga już kapitalnego remontu i też chcemy go wyremontować, tak żeby służył dzieciom do, do zabawy i też w tym roku powinien być gotowy.
Koszt wszystkich inwestycji to trzy miliony złotych.
S K Info.